Módlmy się za wszystkich chorych na raka za wstawiennictwem świętego Peregryna, prosząc Pana Boga o łaskę dla nich miłosierdzia. Panie Jezu, stoję przed Tobą taki, jaki jestem. Przepraszam za moje grzechy. Żałuję za nie. Proszę przebacz mi. Twoje imię przebaczam wszystkim, cokolwiek uczynili przeciwko mnie. Wyrzekam się szatana, złych duchów i ich dzieł. Oddaję się tobie, panie Jezu, całkowicie teraz i na wieki. Zapraszam cię do mojego życia. Przyjmuję cię jako mojego pana i odkupiciela. Uzdrów mnie, odmień mnie, wzmocnij na ciele, duszy i umyśle. Przybądź, panie Jezu, osłoń mnie najdroższą krwią Twoją i napełnij swoim duchem świętym. Kocham Ciebie, panie Jezu. Dzięki Ci składam. Pragnę podążać za Tobą każdego dnia w moim życiu. Amen. Maryjo, Matko moja, Królowo Pokoju, Święty Peregrynie, Patronie chorych na raka, wszyscy aniołowie i święcie, przyjdźcie mi ku pomocy. Amen.